Siemano widzowie, witam was na live'ie z Jailbreaka. Dzisiaj sobie troszkę popykałem w Jailbreaka, bo ostatnio złapałem fazę na niego. No więc klasycznie zaczniemy od ucieczki z więzienia. Tak jak zawsze się to robi. Jakiś noob, dobra. Może zarąbię mu kartę. Dobra, mam kartę. Sobie wyjdę tędy może. W ogóle tam jakiś bacon odwala maniany. Dobra. Uuu. Czekajcie, wyłączę czat. O, dobra. Teraz można grać. Dobra. Lambo. I uciekamy, dobra. Teraz jadę po bronie. Ulepszyć sobie Lambo. No można już jakieś napady powoli robić. O kurde. Oj, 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 oj. Nie, on mnie nie widział, prawda? Dobra, nie widział. Wezmę sobie jeszcze tutaj mojego pieska. Dobra, i może bym zrobił najpierw... A, Donata na dobry początek live'a zrobię. Nie, cały. No kurde, nie. No nie. Ja pitole. Miałem już kartę. I jeszcze moje Lambo, no co za hop.
O, już 3 łapeczki w górę. Jeszcze mi Lambo zaorał. Dobra, teraz trzeba to jakoś... Już trzeba zdobyć znowu kartę. Na zdobycie karty są dwa sposoby w więzieniu. Numer 1. No to albo zabrać policjantowi. O, jemu zabiorę, dobra. Dobra, już wam więcej sposobów nie muszę pokazywać. No ale druga jest taka opcja, żeby wziąć po prostu donaty tam, co leżą na stole i zanieść takiemu typowi i on te donaty od was bierze. Daje wam różne ity, jest szansa na kartę. Widzowie, może zaraz sobie zmienimy skina. Tak będzie więcej osób, bo przydałoby się, żeby jakby mi pomogli, żeby widzowie pomogli mi wybrać skina jakiegoś. Dobra, tym się nie da jechać. Nie, dobra, myślałem, że to policja już podjechała, już miałem drzeć mordę. O nie, psy. Czy oni go złapią, jak on zacznie robić ten napad. <laughs> On go złapał? Nie. A, myślałem, bo był taki dźwięk łapania kogoś. O kurde. O kurde, no co za pajac. Zamiast mnie wyprzedzić albo coś, to wjeżdża we mnie.
Przecież mógł mnie wyprzedzić, nie? Oni we mnie wjeżdżać. Nie, kolego, nie, droga koleżanko. Przepraszam cię bardzo, ale ja robię ten napad. Nie masz ze mną szans, pierwszy go zrobię. Aha, ona go zrobiła? A nie wytrzymię z tymi ludźmi. Nie, ona go chyba nie zrobiła. Nie wiem, dobra. I tak z tego się dostaje 750 dolarów. Witam wszystkich na live, dwie osoby są. <clears throat> Dajcie znać, czy dobrze mnie słyszycie. Muszę coś sprawdzić. Dobra, jest już git, już wszystko sprawdziłam. Myślałam, że mi mikro może nie działać czasem. Ale działa. Ale tutaj w jailbreaku drifty są takie popsute. Patrzcie, jadę. To już mi samo jedzie normalnie. Nie ma żadnego napadu w mieście. Czekajcie, bo może mnie nie być dobrze słychać, ale ja wam zrobię tak, że będzie mnie dobrze słychać. Co to jest za auto? Ile ono kosztuje? 2,5 miliona. Uuu. Nie ma żadnego napadu, nie ma co robić.
Ja sobie pójdę na policję, bo na złodzieju nie ma aktualnie co robić. Tak, żeby nie przynudzać na tym live, to... O! Upsik. Dobra. Wezmę sobie stąd jeszcze akacza. Dobra, i lecimy teraz tutaj. Jest jakiś więzień w ogóle? Nie ma więzień. Dobra. To lecimy na miasto sobie jakieś osoby połapać, żeby pieniążki zdobyć. O kurde. Samolot jest. A kurde, akurat teraz, gdy poszłem na policjanta, to muszą siedzieć jakieś rzeczy. Dajcie mi jakiegoś więźnia. Więzień by mi się przydał. O, jest pączek. W sensie donat. Lecimy, nie śpimy. Może ktoś będzie chętny do zrobienia donata. Pociąg. Przecież na pociągu zawsze ktoś jest. No to jest myśl. Lecimy. Ty, bo się na pociąg spóźnię. Trzeba szybko zapierdzielać. Wezmę tasera. Aha, no i tu się nie da przejść.
Dobra. Aha, no to niezły napad na pociąg. To nic się nie da zrobić. Ale przejadę się tym pociągiem. Dobra. Pójdę sobie tam na sam przód, na dach tego pociągu. I będę patrzył, czy coś się dzieje. Stanę sobie tutaj. Lokomotywa. Ale ten taser w jailbreaku, on ma normalnie ten. Co jest? Gdzie, co mi ze mną się teraz stanie? Aha. No to fajny napad na pociąg. Wracając do tematu, ten taser ma taki zasięg. Trak jest. No i co z tym trakiem? Tylko że pewnie do tego traka nikt chętny nie będzie. Ja bym go zrobił, ale... Widzowie, jest ktoś na live i chciałby pograć ze mną w Jailbreaka, to napisać w komentarzu. O cholera, co tu się dzieje? Czemu oni mnie strzelają, jak jestem policjantem? Jaka jest tego logika? Że jako policjant tego nie mogę obrabować. Chyba. Nie, raczej nie mogę.
Nikt nie robi w ogóle żadnych napadów, a jest tu tyle tych więźniów, znaczy tego, przestępców. No i co wyjesz? Przestań wyć. Jedziemy zrobić tego busa. Bank truck. Nie jest bank truck. Pytanie, czy ktoś będzie chciał ze mną to zrobić. No, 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 no. On the way. Znaczy on the way, ja nie umiem angielskiego. Chyba że jedzie, nie? O, chyba jedzie ktoś do mnie. Wsiadaj, mordo. Come on. Come on. Come. No i co strzelasz tym gównem? Tam nikt nie jedzie. Ja pierdzielę. Po co on strzela tym gównem? Czy jakiś bacon tu wsiadł? Nie wytrzymię. Tylko car, please.
O, teraz możesz strzelać. Jak nie trzeba strzelać, to strzela, ale jak trzeba, to trzymaj tą broń i celuj do niego. Gość nic nie zarobi. 4 koła zarobię? O, 4 600. Ja pierdzielę. Ja. Plus 3 koła? A, plus 1. No i co ty bomby na mnie rzucasz? Jest ktoś na live, kto może mi doradzić ubiór jakiś mój? Bo chciałbym zmienić skina. Złodziej. To nieźle. Czemu ty wiedziesz złodzieja, chłopie? Czemu on wiedzie złodzieja? Zamiast go złapać. Może tacy koledzy są? A, bym chciał złapać. O, chodź tu. No i po co szczerasz, jak masz zeza? Chłopie.
S. Jestem niemiły pewnie. Ale co z tego? What S? Gdzie oni to wylatują z tego? Bo robią napad. O, ile się tu ludzi zebrało. O, matko boska. Donut Shop. Ktoś robi napad na Donut Shopa. To tu można porobić w tym jailbreaku. Dobra, widzowie. Robimy sobie teraz skina. Jakiegoś skina bym sobie zrobił. Tylko nie wiem jakiego. Coś wakacyjnego może. Tu jest coś fajnego chyba. Jest takie mech. Czemu wszystkie te bluzy na Robloxie są... Patrzcie, czekajcie. Z tatuażami. Taka koszula może. El Primo. Jaki fajny El Primo. A Chicken Nuggets? Też fajny.
Koszule klasyczne. No to coś takiego. Tych ciuchów w gwiazdki to ja już mam wystarczająco. Majeczka może, coś takiego. O, to jest fajne, tylko że czemu za 7 robuxów? Nie powinno być za 5, tak jak prawie wszystkie ubrania, bo to niczym się prawie nie wyróżnia. Czemu to kosztuje 10 robuxów? Adidas. Summer. Ubranie. Koszule klasyczne. Summer. A to jest wszystko dla dziewczyn. O kurde, o kurde, nie. Summer boy. Bo y. Summer bo. Hawaje. Czy to może być fajne? A nie, bo to widać. A zobaczymy sobie outfity moich znajomych. Może bym coś <laughs> odwalił od nich. Nie wiem, pokaż wszystko.
Tutaj Ami Cox, no średnio, bo to damski outfit. Ale to było, nie, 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 nie. Nie. Kolozik też nie ma nic ciekawego. Majster też. Splexio też nie ma nic ciekawego. Dawszczak. On ma fajną koszulę. Ile kosztują jego włosy? 85. Chciałbym Robuxy doładować. Nie wiem, moi znajomi nie mają ciekawych ciuchów. Dobra.